Największe walki w naszym życiu to nie te, kiedy walczyliśmy mieczem, ale te, kiedy walczyliśmy sercem. Wtedy, kiedy walczyliśmy o drugiego człowieka. Bo zobaczcie, że największe cuda w naszym życiu dzieją się właśnie wówczas, kiedy znajdziemy w sobie odwagę, żeby z drugim człowiekiem usiąść do rozmowy, żeby spróbować odbudować relacje. Ta dzisiejsza Ewangelia właśnie chce nam to uświadomić, że te relacje są strasznie ważne, że powinniśmy naprawdę zrobić wszystko, żeby próbować je odzyskać. I nieważne, czy coś zepsuliśmy pół dnia temu, czy 8 lat temu, ale ważne jest, żeby spróbować zawalczyć, bo może jedno zdanie zmienić w naszym życiu wszystko, więc jeśli masz relację, którą straciłeś, to zawalcz o nią dzisiaj.